Ludzie często myślą o inwestowaniu jak o czymś, gdzie starsi ludzie w garniturach inwestują miliony złotych w akcje i mają setki informatorów na całym świecie. Prawda jest taka, że to kompletne bzdury. Inwestować może każdy, nawet mając tylko 10 zł. A najlepszym miejscem na start według mnie jest rynek Steam, gdzie nawet nie potrzebujemy wkładu własnego. Grając CS-a dostajemy co tydzień skrzynkę z systemu dropów, która mniej więcej jest warta około 3 zł i to może posłużyć nam jako pierwszy kapitał do inwestycji. Cześć, ja nazywam się Szymon, to jest kanał, na którym rozmawiamy o inwestycjach na rynku Steam, a to pierwszy odcinek serii Inwestuj jak Pro, gdzie mówię o podstawach inwestowania. Pokazuję też, jak ja inwestuję pieniądze na swoich 5 kontach o łącznej wartości 15 tysięcy złotych. Więcej o tym znajdziecie na moim kanale, więc zachęcam do subskrypcji, a na 1000 subów losujemy kosę. Każdy początkujący inwestor musi na swoim początku określić swoją strategię. Wyobraźmy sobie, że są tylko dwie główne strategie, żeby było po prostu prościej. Long term i short term. Long term, czyli inwestowanie długoterminowe, oznacza to, że kupujemy i trzymamy przedmiot, który według naszej analizy będzie z czasem wzrastał na cenie. Przykładem z mojego doświadczenia może być to, że kupiłem skrzynkę ukąszenia węża za 85 groszy i po prostu trzymałem. Przez pierwsze 2 miesiące, no niestety cena skrzynki spadła do 72 groszy. Co zrobiłem? Jako inwestor długoterminowy dokupiłem więcej po niższej cenie. Aktualnie ta skrzynka kosztuje ponad złotówkę. Dzięki dokupywaniu jej po spadkach, na które wydałem 1000 zł, zyskałem dokładnie 470 zł, bo po prostu się nie bałem i kupowałem wtedy, kiedy inni sprzedają. To nazywamy uśrednianiem ceny. Kiedy cena spada, nie załamujemy się wcale, bo jesteśmy długodystansowcami. Warto też podjąć decyzję, kiedy chcemy sprzedać, określić konkretną datę lub konkretny poziom danej inwestycji, do którego dążymy, bo nie mamy w zamiarze trzymać tego do końca świata, tylko osiągnąć w końcu jakiś zysk. Drugim nurtem inwestowania jest short term. Short term, czyli inwestowanie krótkoterminowe. Ten sposób może przynieść duże zyski w krótkim czasie, ale jest on niestety bardziej wymagający, bo wymaga częstego monitorowania rynku. Na moim kanale możecie znaleźć dużo przykładów inwestycji krótkoterminowych, jak i tych długoterminowych. Short term polega na grze pod trendy rynkowe. Na przykład skrzynka snów i koszmarów kosztuje w środę 4,14 zł, a w niedzielę 5,04, co daje nam 25 groszy zysku na jednej skrzynce. Oczywiście wszystko jest składane po podatkach. To powtarzający się co tydzień trend. Inwestowanie krótkoterminowe można też realizować pod kątem wydarzeń, takich jak na przykład problemy z prawami autorskimi, naklejki i myślane oczy. Istnieje też forma wymiany między różnymi marketami, czy to z botem, czy to PvP, o których już robiłem odcinek na tym kanale. Pamiętaj, że jako początkujący inwestor, nawet jeśli nie masz tych tysięcy złotych na koncie, warto zainwestować w kilka różnych przedmiotów. Dlaczego? Bo inwestowanie zawsze wiąże się z jakimś mniejszym lub większym ryzykiem. Mając 5 różnych przedmiotów, nie powiązanych ze sobą w żaden sposób, jesteś lepiej zabezpieczony.
Jeśli jedna z tych inwestycji po prostu się wysypie i straci na wartości, nie masz się czym za bardzo przejmować, bo jeszcze masz 4 inne inwestycje. Na koniec tego odcinka chcę wam pokazać fajny sposób, który ułatwi wam inwestowanie. Jest to wtyczka Steam Inventory Helper, do której link zostawiam w opisie i możecie sobie ją pobrać na Google Chrome. A jak z niej dobrze korzystać, to niedługo pojawi się materiał na moim kanale. To by było na tyle, ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie.